O ja pierdzielę, ale się smaka. Czekaj, czekaj. Kurde, żebym ja następny nie był, ty. I tak coś tu... Ty, gdzie jest serce?
Nie wiem, może jak tak biegłeś, to zgubiłeś.
Cholera jasna, cześć.
Cześć.
Dużo się spóźniłem?
Nie, co ty? Jeszcze nie zaczęli. Się grzebią z tym pogrzebem?
Cholera jasna. 15 minut krążyłem wokół cmentarza. Nigdzie ani jednego miejsca do zaparkowania.
Gdzie stanąłeś?
Tam przed bramą zastawiłem jakiegoś kombiaka, pierwszy widzę, to się nie spostrzegał.
No, chyba wreszcie będą zaczynać.
O, w końcu. Co tak długo?
Jakiś debil zastawił karawan.
No, debili teraz nie brakuje.
No.
To... Psst.
No.
Szkoda chłopa, nie?
Szkoda, szkoda.
Taki fajny kolega był.
Fajny, fajny.
Tyle wspomnień z nim związanych.
No.
Ta przypomnij, jak on w ogóle miał na imię?
No wiesz?
No właśnie nie wiem, myślałem, że ty wiesz.
A bo ja wiem.
No wiesz, to ty też nie wiesz.
Wiem, pewnie, że wiem. Jakoś tak na W. Na pewno na W. Ten, Krzysiek. Na 100% Krzysiek.
Amen!
Tak, tak!
No, no!
Ty, który to był ten Krzysiek?
No Krzysiek to był ten, co w podstawówce to on chyba chodził z tą taką Kaśką.
Z którą Kasią, tą, co się zadawała z Anką?
Z którą Anką? Tą, co jej matka była dyrektorką szkoły?
Naszej szkoły?
Nie, trójki.
Jakiej trójki?
Tej, do której chodził Karol.
Który Karol?
Wojtyła, kurna!
Wojtyła, Wojtyła, Wojtyła. Ten, co z nami WF miał?
No Krzysiek, no on u nas w firmie to potem chyba pracował w księgowości.
Czekaj! Taki postawny, barczysty, w takich grubych okularach z takim wąsem.
To pani Krysia jest!
Jaka pani Krysia?
Ta, co i w zeszłym miesiącu chowaliśmy męża.
Gdzie? Tu?
Nie, w biurze przed nią!
O!
O matko, bo już myślałem, że na pogrzebie nie byłem, ty. Czekaj, po tych imieninach szefa.
No!
To co się wtedy tak wszyscy dokładnie porobili.
No to Krzysiek to był ten, co wtedy na tych imieninach go nie było.
No?
A światłość wiekuista niechaj mu świeci.
I nigdy nie zagaśnie.
Ty dobrze modlitwy znasz.
Słuchaj, chodzi się, to się zna. Mnie zapraszają, ja bywam, więc wiesz, wszystko znam.
Taka pogrzebianka jest. Bardziej pogrzebacz.
W tyłku se pogrzebacz to. Głupi jesteś jak pogrzebacz. W ogóle, co się temu całemu temu Krzyśkowi stało?
No zmarł.
Tyle to widzę, ale coś więcej?
Jak zmarł, to co miał więcej robić?
No, ale jak to było?
Zadzwoniła jego żona.
I od tego zmarł?
Nie, żona zadzwoniła, że miał zawał.
Serca?
Nie, kurna, uciekał przed powodzią i się schował, zawał!
Może trochę ciszej, tak?
Przepraszam.
Jesteśmy na cmentarzu, to jest pogrzeb.
Dobra, dobra. Będę milczał jak... Będę cicho.
Ty, a masz znicz?
Co? Nie, przyszłem ze zniczym.
To masz czy nie masz?
No mówię ci, że nie mam. Co ty głuchy jesteś?
Co mówisz, że przyszłeś ze zniczem?
Przyszłem ze zniczym. Świeczkę mu na Facebooku wystawię.
Myślisz, że polubi?
Amen!
Ale to już było!
I nie wróci więcej.
O, taki przebój pogrzebowy jest.
Kurde, szkoda chłopa.
O, szkoda.
Zobacz, był chłop i go nie ma.
Ty, to tak jak facet mojej siostry. Też był i go nie ma.
Co, też zmarł?
Gorzej, uciekł.
Szkoda.
O, szkoda. Teraz siostra z brzuchem chodzi. Wiesz, trzymamy kciuki, żeby to wzdęcie było. Ale ja nie wiem, czy 5 miesięcy by po kapuście trzymało. Jakoś tak.
Krzyśka szkoda!
A Krzyśka, tak, Krzyśka, szkoda, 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 Krzyśka, tak. Chociaż wiesz, z drugiej strony, jak on na przykład wziął kredyt na 30 lat, nie? To można powiedzieć, że przez tę śmierć wygrał życie.
No, w sumie czysta oszczędność.
Tak?
Kasę wziął i spierdzielił.
No.
Się teraz do niego nie dogrzebią.
No. Się chłop wylogował i jest poza zasięgiem.
Czyli nie polubi.
Nie, no.
No co ty? Ale jajca, <laughs> serio? No co ty? Wiesz co, czekaj, ja muszę teraz kończyć, wiesz, bo ja teraz będę płakać. No, dobra, no, okej. Hej.
Patrz, ile śniegu nasypało se baba całe buty uśnieżyła.
A kwiaty masz?
Mam, ale się spieszyłem, tylko takie coś mam.
Pokaż.
Po co ci to?
No pokaż. Ty na wypasie. Kochanemu dziadkowi. Ty skąd to masz?
Jak wchodzisz na cmentarz, to pierwsza alejka, drugi grób po lewej.
Porąbało cię!
Zamknij się, czego się drzesz? Pożyczyłem tylko. Przecież odniosę. Im to już chyba wszystko bez różnicy, nie?
W sumie żaden się nie obrazi.
No.
Tylko wiesz, żeby o tobie potem nie gadali, że jesteś Likaon.
Że co jestem?
Likaon, taki brzydki pies z Afryki. Likaon. Hiena!
Sam jesteś...
Hiena jesteś, co się ścierwo szarpie.
Ścierwo, ty... Ścierwo. Ja uprawiam taki nowoczesny recykling. Drugie życie tym kwiatom dałem. Ty, pa, a propos hiena, nie?
Co?
Przecież ta wdowa to chyba w ciąży jest.
Jaka wdowa?
No ta w tej czarnej sukience, co tak zawodzi. Zobacz, jaki ma wielki brzuch. Od razu widać, że w ciąży.
To ksiądz!
Ty, to trzymajmy kciuki, żeby to wzdęcie było. Kurde, żeby go nie przeważyło, żeby nie wpadł. Ty, cholera. Słuchaj, tak mi się teraz przypomniało.
No. No.
Kiedyś byłem na pogrzebie takiego kolesia, co się nazywał Gwóźdź.
No i co?
Nic, tylko tak śmiesznie było, jak go do trumny kładli.
Że łepek się nie zmieścił?
Nie no, gwóźdź do głupi jesteś, jak nie wiem, co tobie coś opowiedzieć. Naprawdę.
Ja to ci powiem. Ja to bym wolał tak na Irenę Eris.
Że co?
No, na Irenę Eris. No wiesz, się skremować.
O nie, daj spokój. Nie, co ty? Daj spokój, ja bym się bał. Słuchaj, mojego wujaszka skremowali, nie? I przyjechał na jego pogrzeb taki jego kuzyn z Kaszub, taki 90-letni dziadunio, co to już nic nie widział, nic nie słyszał, tylko cały czas tabakę wciągał. No za blisko dziadka posadzili, no.
Taka trochę reinkarnacja.
Raczej nieudana inhalacja. Wziął się ten dziadunio, zaciągnął wujaszkiem, kichnął sobie spod serca i wujaszek jak za życia, wszędzie go było pełno.
Wiesz, co mnie jeszcze interesuje?
No.
Jakich tu ten cały, jak mu było?
Krzysiek.
A, Krzysiek. Jakich tu ten cały...
Krzysiek?
No tak.
No Krzysiek.
Cholera jasna, znowu pomyliłam pogrzeby. Ja pierdzielę.
Co? Pomyśl sobie, jakich tu ten cały Krzysiek będzie miał sąsiadów?
Chyba mało imprezowych.
Oho.
Same sztywniaki.
<laughs> No muzyki raczej puszczać nie będą. Chyba że z płyty.
A co tu na cmentarzu mają odtwarzać?
Tak. Płyta na grobie, lastryko. Ty głupi jesteś jak stołowe nogi. To by opowiedzieć. Daj. Żart ktoś opowie na cmentarzu, to się nikt nie pośmieje nawet.
No, będą chyba kończyć.
Ty to kładź te kwiaty, żeśmy w kolejce nie stali.
Dobra, spokojnie już.
Idziesz z nami?
Nie, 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 nie. Ja tu jeszcze zostanę, postoję, poczekam, aż wszyscy pójdą.
Chciałbyś jeszcze trochę pobyć z Krzyśkiem?
Chciałbym, żeby nikt nie widział, jak kwiaty odnoszę w tym piwnicy.